Witam moi drodzy, Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj kolejne trzy dni i karty Lenormand. Zobaczymy, co może tutaj się wydarzyć przez kolejne trzy dni. Czytanie ogólne, może rezonować, ale nie musi. Ja Was wszystkich bardzo serdecznie, kochani, pozdrawiam. Czytam Wasze komentarze i oczywiście zaczynamy. Wspaniałe karty Lenormand. A już wczoraj zamówiłam piękne karty, ale myślę, że gdzieś za trzy tygodnie może dojdą. Dobrze, kolejne trzy dni. Co tutaj? Wyjaśnienia i zaszczytów dużo. Jeśli pracujecie gdzieś, moi drodzy, na stanowisku, to dużo spraw się wyjaśni. Możliwy nawet awans, wyjaśnienie jakichś spraw zawodowych. E, oczywiście te zaszczyty są zasłużone. E, tutaj rozwiązanie pewnych spraw, ale też e, powiem szczerze, że możecie się spotkać z osobą z przeszłości przez kolejne trzy dni. Właśnie i tu będziecie planować bardzo dużo radości z tych planów nowych. E, Uda Wam się wiele rzeczy, moi drodzy, zawodowych i wiele spraw się wyjaśni przez te trzy dni. Bo taka radość przy wyjaśnieniu, radość przy Waszych sprawach i zawodowych, i sprawach z przeszłości, dużo pozytywnej energii, ale to naprawdę jest ktoś koło Was, na kogo możecie liczyć. Zawodowo i oczywiście prywatnie. Tutaj podwójność w tej koniczynie, ta dwójeczka mówi o tym, że zawodowo i prywatnie jest dobrze, możecie na kogoś liczyć. Bardzo dobra również wiadomość, która da Wam dużo radości. Nie wiem, czy to będzie list, czy w tych czasach wiadomo S M S, czy przez jakieś komunikatory, czy tam inne, moi drodzy, rozwiązania w tej chwili, jakie mamy. Bardzo dobra wiadomość, która Was ucieszy od osoby z przeszłości, tak? Jest wyjawienie sekretu, wyjawienie jakiejś sytuacji. Ale pomimo, że dużo spraw się wyjaśni, będzie też podejmowanie decyzji. Możliwe, że ktoś Wam da propozycję na przykład, moi kochani, współpracy.
Albo też będziecie mieli, moi drodzy, takie okoliczności sprzyjające, że może być bardzo dużo zajęć, dużo pracy koło Was. I też nowe zajęcia, nowe pomysły, które do Was będą przychodziły. To może być związane również nie tylko z pracą i z zawodowymi sprawami, ale też prywatnie z Waszym dzieckiem. Karta dziecka mówi faktycznie w Lenormand o dziecku albo o nowych pomysłach, nowych projektach, które będą do Was przychodziły. Oczywiście dużo szczęścia i życzliwości, bo jest tutaj karta, moi drodzy, tego psa, wiernego przyjaciela, na którego możecie liczyć. Też może być tak, że wasze dziecko, jeśli macie dzieci, przyjdzie do Was z jakimś dylematem i trzeba będzie mu pomóc wybrać jakąś drogę. Mamy czerwiec, koniec roku szkolnego i wiadomo, że może niektóre osoby będą decydowały o dalszej edukacji. To może być tak, albo będą decydowały o ścieżce zawodowej, o karierze, co wybrać. Także tu możecie być doradcami. Oczywiście, moi drodzy, też ten niedźwiedź, który mówi o wielkim wsparciu i stabilności. Taka stabilizacja nadchodzi poprzez te trzy dni. Będziecie mieć plany, czy to w finansach, czy oczywiście domowe. No zobaczcie, wszystko będzie się tak naprawdę układało pomyślnie. Tu oczywiście też powiem szczerze, dużo planów co do waszego miejsca zamieszkania. Niektórzy będą prawdopodobnie spełniać swoje jakieś marzenia co do przyszłego miejsca zamieszkania. Możecie jeździć, oglądać jakieś mieszkanie, czy dom, czy będziecie chcieli remontować, czy coś zamieniać, wymieniać coś w tym nowym waszym miejscu. To będzie dla was naprawdę bardzo ważną sprawą, a nawet bym powiedziała priorytetem. I tutaj taka rada jest, abyście robili sobie plany poprzez te trzy dni. I oczywiście, kochani, tutaj idzie dużo spraw bardzo dobrych, szczególnie dobre nowiny z przyszłości, od kogoś z przyszłości, dobre nowiny i dobra sytuacja zawodowa.
Poprzez te trzy dni myślę, że wiele osób otrzyma ciekawe zaproszenie. Zaproszenie może przyjść do Waszego domu bezpośrednio. Możecie otrzymać bukiet kwiatów albo jakiś drobny prezent. No niekoniecznie drobny, czasem może być to prezent naprawdę pokaźny. Ktoś Was doceni, czy to w życiu zawodowym, czy w prywatnym. Przyjdzie to do Waszego domu albo Wy sami przyniesiecie i będziecie z tego powodu bardzo dumni. E, oczywiście, moi drodzy, ja Wam życzę takiego spełnienia, kochani, i przez te trzy dni naprawdę czeka Was dużo niespodzianek pomyślnych. E, wierzcie mi, karty nie kłamią. Także, kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę i trzymajcie się ciepło, moi drodzy, i do usłyszenia.